Warszawskiego Powstanie.
Szkoła Baczność! Sztandary pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Łodzi i sztandar Szczepu Harcerskiego Z K P imienia Romualda Doroguta wprowadzić. Do hymnu państwowego. Jeszcze
I proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika. Szanowni Państwo, jesteśmy w szkole niezwykłej. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika to ponad wiek tradycji, nauki na wysokim poziomie i wiek prestiżu. W kalendarzu szkoły uroczystość ślubowania klas pierwszych jest spójna ze świętem głęboko osadzonym w polskiej historii, Dniem Edukacji Narodowej, świętem nauczycieli i pracowników oświaty. Jest to także dzień uhonorowania Komisji Edukacji Narodowej, pierwszej instytucji rządowej na ziemiach polskich zajmującej się edukacją i reformą szkolnictwa. Kanclerz Jan Zamoyski w akcie fundacyjnym Akademii Zamojskiej napisał: takie będą Rzeczypospolite, jak i ich młodzieży chowanie. Dzisiaj te słowa brzmią szczególnie. Państwo, nauczyciele tej szkoły, dla swoich uczniów jesteście przewodnikami po magicznym świecie wiedzy i nauki. Kształtujecie ich serca i umysły. Otwieracie przed nimi tajemnice otaczającego ich świata. Uczycie, jak pokonywać trudności. Bądźcie wymagający i sprawiedliwi. Ale bądźcie Państwo także powiernikami i przyjaciółmi młodych ludzi, którzy tu, w pierwszym liceum, w granatowych mundurkach rozpoczynają drogę do dorosłości. Drodzy pierwszoklasiści i wychowawcy klas pierwszych, przeniosę Was teraz w atmosferę mojej ulubionej lektury. Pamiętacie, jak Mały Książę spotkał lisa? Ktoś ty? Spytał Mały Książę. Jestem lisem, odpowiedział lis. Chodź pobawić się ze mną, zaproponował Mały Książę. Nie mogę bawić się z tobą, nie jestem oswojony, odparł lis. Ach, przepraszam, powiedział Mały Książę. Co znaczy oswojony? Co znaczy oswoić? Oswoić znaczy stworzyć więzy. Stworzyć więzy? Oczywiście, teraz jesteś dla mnie tylko małym chłopcem, podobnym do stu tysięcy małych chłopców, a ja jestem dla ciebie tylko lisem, podobnym do stu tysięcy innych lisów. Lecz jeśli mnie oswoisz, będziemy się nawzajem potrzebować.
Lis zamilkł i długo przypatrywał się małemu księciu. Proszę cię, oswój mnie, powiedział. Bardzo chętnie, odpowiedział mały książę, lecz nie mam dużo czasu. Muszę znaleźć przyjaciół i nauczyć się wielu rzeczy. Poznaje się tylko to, co się oswoi, powiedział lis. Ludzie mają zbyt mało czasu, aby cokolwiek poznać. Kupują w sklepach rzeczy gotowe. A ponieważ nie ma magazynów z przyjaciółmi, więc ludzie nie mają przyjaciół. Jeśli chcesz mieć przyjaciela, oswój mnie. A jak to się robi? Spytał mały książę. Trzeba być bardzo cierpliwym. Nie wolno zapomnieć o jeszcze jednej prawdzie. Stajesz się odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Odpowiedzialny na zawsze. Drodzy pierwszoklasiści, życzę Wam, abyście przez trzy lata pobytu w Koprze oswoili dla siebie własne talenty i takie obszary, na których zrealizujecie plany i marzenia. Wychowawcy i rodzice, bądźcie odpowiedzialni za tych, których oswajacie, bo takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie.
Dziękuję bardzo. A teraz czas na ślubowanie. Bardzo proszę wszystkich o powstanie.
Szkoła baczność, poczet sztandarowy i wyznaczeni uczniowie do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
My, uczniowie Liceum imienia Mikołaja Kopernika, godnie i z honorem wypełniać swoje szkolne, społeczne i ludzkie obowiązki.
Kultywować długoletnie, chlubne tradycje liceum. Dumni z jego osiągnięć będziemy pogłębiać wiedzę o naszym patronie, wielkim Polaku, Mikołaju Koperniku. Aby stać się godnym imienia wychowanków najstarszej szkoły średniej w Łodzi. Uczciwą nauką przysparzać zaszczytów swojej szkole, rodzicom i ojczyźnie.
Po ślubowaniu. Po ślubowaniu wstąp. Szkoła baczność do hymnu szkolnego.
Po hymnie szkoła spocznij. Na baczność sztandary pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika i Szczepu Harcerskiego Z H P imienia Romualda Traugutta wyprowadzić. Szkoła spocznij. Dziękuję wszystkim serdecznie za udział w uroczystości.